I co chwilę są akcje. Ale dzisiaj już jesteśmy przygotowani i mamy podbierak. Piękny, długi podbierak. 4,70. 4,70. Tu jest kuka, a tu jest rosówka. <clears throat> Rosówka na razie prowadzi. Kleń i dwa sumy. O, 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 i branie jest.
To od razu jest, nie?
Tak, jest branie. Znowu te sum pewnie.
Sumik też.
Dobra.
Jest już.
Następny sum. Sumek raczej. <clears throat> Cholernik. Cały czas te sumiki. 45, 50, 30. A wąt mi stąd. Poszedł. Te sumy to mnie wkurzają, bo małe gówna, a żrają mi robale tylko. Nic tylko żrą. Nic tylko żrą. A ja już nie mam tyle robaków. Zresztą robaki drogie. Co one sobie w ogóle myślą? Jeszcze z 5 robaków mam. Zobaczymy, co to będzie. Ale ich tutaj jest. Niestety te sumy to mnie tutaj zamęczą. Wszystkie robale mi wyżarły. Mam ostatnie dwa liche małe robaczki. No i chyba znowu będę skazany na suma zaraz. Robi się ciemno. Która to jest godzina? 18:45. Tu mamy kukę. Dwa ziarnka na tej wędce. A tu robala mamy. Mięcho, kurde. Muszę coś wymyślić, bo skąd tych robaków brać? No i kończymy łapanie.
19:05. Robale się skończyły. Na kukę słabo, na chlebek słabo, makaron słabo, ser żółty coś tam skubało. Ładnie to wszystko wygląda, ale trzeba jechać do domu. Nara.